Siemano widzowie, dzisiaj zaczynamy daily vlog. Udało się jak zawsze ostatnio wyjechać w ciągu tygodnia na moto. Robimy rozgrzeweczkę. Dzisiaj latam sobie ze Spejsonem. Pierwsza, ja nie, druga jazda ze Spejsonem, ale pierwsza tutaj na naszych okolicznych terenach. Także po raz pierwszy wyjeżdżamy chyba od miesiąca tutaj w teren, w okolicy. Dawno nas nie było. Także zobaczymy, czy coś się pozmieniało, czy mocno zarosło. Jak tam wszystkie nasze te tereny. Polecimy sobie na standardowe miejscówki, na podjazdy. Eee, oblecimy pewnie leśną ścieżkę, tą, którą wycinałem jakiś czas temu. Eee, no i co? I przymierzamy się powoli do... Wow, przymierzamy się powoli do niedzielnego wyjazdu, bo chcemy sobie gdzieś troszeczkę w końcu w przelot polecieć. Dawno już nas nie było nigdzie na, na przelocie. Planujemy zrobić sobie taką traskę na cztery pięć motocykli ze sprawnym tempem, zrobić ze sto pięćdziesiąt, może dwieście kilometrów. Spejson ćwiczy, kurczę. Zobaczcie, jak nam tor zarósł. Może jutro się go wykosi troszeczkę, bo aż wstyd go na filmikach pokazywać. Wow, wow. Kurna, kolejne rękawiczki co mi się rozpadają. Gówniane są te foksy. Tutaj to w ogóle w tej trawie nie wiadomo co jest. Nie, dobra. Sakra, zaraz sobie krzywdę zrobię. A co?
A ty mi łapę pobujasz.
A mi w szczenę dojechało. Jeszcze Spejson to ze mną nie był tam w tej ścieżce w lesie w tym roku. O kuropatwy! Fajnie, że kurczę w końcu się udało wyjechać w ciągu tygodnia. Jakoś w zeszłym chyba tygodniu tylko raz pojechałem na chwilę na supermoto. No ale ostatnio trochę mniej jeżdżę niż, niż wcześniej w marcu czy w kwietniu. Ale myślę, że zaraz wrócę do gry. Ogarniam tak, żeby sobie codziennie do pracy dojeżdżać motorkiem. Bo to jest taki trochę temat bardziej skomplikowany niż w zeszłym roku. Ale myślę, że coś wykminię i będzie fajnie. Też trochę na supermoto i na tenerce polatam sobie, także, także jest zajebiście. Zobaczymy, czy wody tutaj jest dużo w tym to, na tym, na tym torze, na ścieżce. Ale zarosło, jaki gąszcz. Muszę tutaj iść poprawić tą gałąź. Ale zarośnięte. O, spoko, suche. Może objedziemy dookoła. Kurde, mamy czyste motorki, a nie chce nam się tylko przez jeden raz przejeżdżać i mieć je uwalone. Ale zaraz ogarniemy inną, inną ścieżkę. Ale jest, jest ścieżka jakby zachowana, także nie jest źle.
Kurde, bez kitu, ja, jak tu byłem ostatnio, to w ogóle nie było zielono. Dobrze. Czy tutaj jest też woda? Jedziemy czy nie?
Nie no, bo chuju pierdolili.
No właśnie wiem. Dobra, to nie jedziemy. Jedziemy dookoła. Zrobimy kółko i tam na Grabowską. Aaaa! Kurde! Już trzeba znowu przyjść z maczetą wycinać.
No, zarośnięte w chuj. Idziemy na Grabowską.
Tak, nie ma sensu tutaj. Ale już mnie denerwuje ten kask, muszę sobie zmienić. Dobra widzowie, zbieram na nowy kask. Bo ten już mi lata strasznie na głowie. Kurczę, taka trawa, że nie wiem, gdzie jest droga momentami. Ale widzę, że ktoś motorkiem tędy jeździł. To są takie dosyć świeże ślady. Aha! W taką pogodę to najlepiej jest jechać jeden obok drugiego. Tak żeby sobie nie kurzyć nawzajem, trzeba sobie wyczaić tempo. Najlepsze jest, że pamiętam, że gadałem o takich rzeczach właśnie, jak jechać w taką pogodę w dużej ekipie. W momencie, kiedy lecieliśmy sobie na, na Rokitno kiedyś właśnie w e, taką ładną, słoneczną niedzielę, ale niestety wtedy lipę miałem z mikrofonem. E, dźwięk z całego wyjazdu się spierdzielił. Niestety zmontowaliśmy po prostu filmik z pod muzykę, z dwóch kamer i tyle. Zajebiście! Jak jedziemy obok siebie, to nawet jak przez kałużę przejeżdżamy, to jest spoko. Bo nie ochlapiemy się nawzajem. Ale trzeba się dobrze zgrać i wiedzieć, co drugi rider będzie robić. Czasem jak, jak mamy wywalone, to się nawzajem ochlapujemy, ale przeważnie to jeden na drugiego uważa. Ale Spejsona owaliłem kurzem. Ja to zawsze wjeżdżam tutaj na trawkę, znaczy tutaj. Ogólnie wjeżdżam w takich sytuacjach na trawkę, żeby przez jakiś czas trochę mniej kurzyło. Wtedy osoba z tyłu może sobie dojechać, zrównać tempo i można jechać już bez kurzenia. Albo kolejna też fajna, bardzo ważna kwestia, to to, że jak lecisz jeden za drugim właśnie w taką pogodę, gdzie jest straszny kurz, jest sucho, ee, no to trzeba jechać dosyć blisko, tylko wiadomo, nie ślad za śladem, tak żeby w razie jakiegoś tam awaryjnego hamowania, czy jakiegokolwiek hamowania, no to sobie po prostu mieć czas na reakcję, ominąć tego ridera, ale w momencie, kiedy trzymasz się swojego poprzednika dosyć blisko, kurz nie ma kiedy się unieść, znaczy, bo jak zauważycie, to kurz dopiero po chwili podnosi się tak jakby z poziomu gruntu do góry, także jeśli trzymasz się wystarczająco blisko, lecisz sobie jeszcze na stojąco, to praktycznie nad tym kurzem sobie masz łeb I nie jesteś cały zakurzony. Trochę muszę sobie zmiękczyć zawieszenie, bo jest yy, za twarde. Pod kosiankę sobie ustawiłem. Tam mi się fajnie szło wtedy. Ale teraz czasem na takich drobnych wybojach mam yy, no za sztywne to zawieszenie. Boże, co za brudasy tu taki syf zostawiły. Wow, ale rozjeżdżona nasza miejscówka, tak dawno mnie tu nie było.
O kurwa.
Ale rozjeździli, kurwa. Co za bezmózgi. Tam syf zrobiony na dole, puszki, kurde, zostawione, butelki. Aż mam, kurde, niesmak. Ale tam za to rozjeździli, pod tamtą ścianę, to co ja próbowałem wtedy, w tam w las. A jaki wariat, kurde. No, bez rozpędu idzie. No i co, jak Spejson oceniasz y, swoją nową maszynę? Po takim wyjeździe jak ostatnio na, na wąwozy i jak teraz y, tutaj polatałeś na naszej standardowej miejscówce, to co, jest duża różnica?
Jest różnica na pewno. Duża jest różnica w prowadzeniu i powiedzmy takiej przelotowej jeździe, jest bardziej stabilny i nie ma chęci tak myszkować, taki, takiego shimi nie łapie. Też to prawdopodobnie kwestia jakichś tam opon, ale ta długość motocykla jest inna i to na pewno yy, czuć. Moc, moc, mocny jest.
<laughs>
Mocny jest, ale na przykład jeżeli robimy na wrotkę, na kole, trochę czuć tą wagę. To jest taki minus tego. No ciężki jest motor, ogólnie jest ciężki taki. Gdyby to było trzysta pięćdziesiąt, to by było idealnie.
No. Ale tutaj już jak jedziesz, to już zupełnie inaczej. Do, nawet zawias widać, że nie dobija tak, no nie, jak w czterysta pięćdziesiąt wtedy na R F S-ie, no to normalnie ci tam dół dobijało, a tutaj wjeżdżasz jakby po sznurku. No chyba, że tak jest rozjeżdżone, no ale, ale no nawet widzę jak tutaj to zupełnie inaczej, tu widać, że ten motocykl jest trochę lżejszy, tu normalnie już ci się, wiesz, koło podnosi i lecisz dalej, nie ma takiego schamowania silnikiem.
Tutaj tak jak teraz wjeżdżałem, no to na przykład nie miałem tego rozpędu, dwójkę sobie wrzuciłem bez jakiegoś tam problemu i właśnie jak już podjeżdżałem pod górkę, to czułem, że ten zawias właśnie jakby tak naprawdę jechał po płaskim, nie, nie było czuć tego dobicia ani odbicia i wjeżdżałem sobie dwójeczką, jakbym, jakby po prostu sobie bez problemu jechał.
No się widziałem, że z tego dołku I bez problemu w ogóle jakbyś już nawet jak byłeś na podjeździe, to się dopiero jakby rozpędzałeś, no nie? Nie, że na prędkości wbijałeś.
Tak samo tam, jechałem tróją i jechałem tróją za szybko. Wiesz, takie było wrażenie, że jest troszeczkę by słab, na przykład na trójce, tak jak tam jeździłem. A tutaj on jechał tróją, wiesz, bez żadnego problemu, on cały czas jechał tak, tak samo, no nie, nawet wrzuciłem mu na dwójkę, było szybko, szybko jechałem, nie wiedziałem, co się na górze dzieje po tych właśnie kombinacjach, co oni tam porobili.
Jadę, zobaczę, co tam jest. Krzaki mi przeszkadzają. <laughs> O kurna, jeszcze ktoś był z piłą, ja pierdzielę. Zrobimy ten podjazd i zrobimy tam hopę na górze. Wow! Kurde, już się oduczyłem w piachu jeździć. Zobaczę, jak on wiedzie i zjadę tam te krzaki wyłamię. Dobra, podjechał. Pół metra wyżej jak ja. Kurna, normalnie jak pod palmą. Ej, bez kitu ja się tu czuję jak pod palmami. Sobie wjadę od razu na trójce. Dobra, pierwszy, pierwsza półka. Nie jest źle. Heh. Dobra, widzę, że chłopaki wycinkę zrobili, to niezłą. Ja to lubię tak jak jest naturalnie. Kurna, tutaj powycinali wszystko. Jedzie ziutek! Poszedł, dojechał, a dojechał, zajebiście. Chwilę sobie poczekam, bo mnie piachem opierdzieli. A jeszcze jakby tam wjechać? Tam już ciężko, tam trzeba by było uciekać. Kurwa, tu szpadlami rozkopali.
To, że da się jechać normalnie, tak?
No. Bo wcześniej to tak koło uciekało, no nie? I było ciekawie, a teraz widzę jest rozkopane szpadlem. Aha. A ja robiłem tędy i teraz jest lipa. A tędy szłoby nawet wyjechać. Tam jest półka sprzedane. Ale kurde, ogólnie do zrobienia. O tu na pierwszą półkę jest lajtowo teraz.
Ja tam nie, nie próbowałem nawet.
A da radę zrobić.
Ty! Wolniej tam trochę, tam trochę wolniej i dopiero za tą hopką daj w p***ę ostro. Poszedłem tam na górę, ale pędu mi zabrakło. Hmm, myślałem, że dzisiaj będę, będę dosyć czysty, ale już czuję piach w zębach i między palcami u stóp. Ale spoko, między palcami i u stóp to działa jak, trochę jak peeling. Kurna! Dobrze! Zajebiście.
Tak.
Kurde, teraz chcę spróbować tam na samą górę wyjechać. No. Jest ciężko, ale do zrobienia. Uo! Ale jakbym miał jednak tą pięćdziesiąt dwa zębatkę, to by lepiej było. Ale czaisz? Bo już miałem odpuszczać, ale stwierdziłem, że dobra, jeszcze cisnę. Kurna. Idzie wariot. Eee, teraz to już... Co? Jak ciśniemy?
Dawaj jeszcze jednego kurwa tą ściankę może.
Tylko z miejsca? Czekaj, jak to robić? Od tej strony?
A mi najlepiej było z tamtej.
Kurna, Spejson zawsze wymyśli tak, a później ja nie mogę odpuścić, bo mi będzie wstyd. Oj. To trzeba jedynką. A czekaj, ja zjadę jeszcze raz, może spróbuję. Ale nie podobało mi się, bo cały czas tak wiesz, nogą się odpychałem. Jeszcze my lubimy sobie tak coś technicznie pokombinować. Ale było dobrze. To możemy dawaj zjechać, wjechać tam.
No bez kitu, jej tym drugim podjazdem.
Co za wariat. <laughs> I naskakał jak małpa. Ale ci wychodzi na tym nowym moto, ja dole.
No, no wychodzi, wychodzi. Ja nie powiem.
No wyszedł ładnie, dobrze. No nie, ale fajna droga. Ku zachodzącemu słońcu. O kurna. Nie przejedziemy. Jakoś tak jadę i mam wrażenie, że jakbym miał mało powietrza w kołach trochę. Wow, luźna. Tak jakoś gdzieś mi trochę dupę zaczyna nosić. Jest taka dziwna pogoda. Tak właśnie wszędzie ponuro. Ogólnie idzie burza, cały czas nas goni. A ja to tak lubię tak sobie wyjść właśnie w tygodniu po pracy, przejechać się motorkiem, poprawić sobie nastrój, zmęczyć się porządnie, potraktować to trochę jako trening. <laughs> A chciałem, kurde, tego uniknąć. To akurat idealna dróżka, żeby dać na koło. <laughs> Ja! Dobrze, że tu nic nie było, kurde, gorszego. I patrzcie, że teraz w takiej, w takiej trawie e, trafiacie na jakąś taką norę czy dziurę właśnie bobra. Kiedyś tak z ziomkiem jechaliśmy, trawa jeszcze wyższa, tak ponad pas. I właśnie były takie praktycznie metrowe, na, no na głębokość to na pewno metr. No i prawie metr średnicy. Jedną się udało przeskoczyć, a przed drugą się zatrzymaliśmy. Ale właśnie najgorsze to jest hamować, w takim momencie hamować, albo zazwyczaj nie wyhamujesz, lepiej dać manetę do góry, oj, manetę do góry. Lepiej dać manetę, odkręcić porządnie i po prostu cisnąć, żeby przelecieć. Kurde, Spejson to na tym, na tym moto tak ciśnie ogniem, chyba mu się wtedy, jak u Kuby byliśmy, to tak mu się to wkręciło, ta, te zapierdzielanie w lesie, że cały czas ma jeszcze ten tryb włączony. <laughs> No dobra, a ja co?
Wkradamy się na tereny dawnego więzienia komunistów. Dobra, uciekamy z terenów dawnego więzienia komunistów. Strażnicy się o nas dowiedzieli, musimy uciekać. Kurna, taki odcinek kiedyś nagrać, dobra beka by była. No miało być spokojnie. Spejson mówi, przyjedziemy spokojnie. Fajnie, bo teraz e, zauważam, jak właśnie, co, co powoduje pochylenie się za bardzo do przodu. Bo czasem z lenistwa, podczas hamowania, podsunę się do przodu motocykla i w tym momencie, i w tym momencie e, zaczyna mi przód myszkować, zaczynam łapać shimmy. Dobra mordy, będę się z wami żegnać, bo właśnie widzę, że już pada mi bateria. Także tym oto ładnym zachodzącym słońcem, albo tym oto pięknym zachodem słońca żegnam się z wami. E, dzięki za dzisiaj, wpadajcie w komentarze, e, kupujcie nasze bluzy, wspierajcie nasz kanał. Muszę sobie kupić nowy kask, także dzięki bardzo. <laughs> Mamy też koszulki idealne na taką pogodę, jak są, jak jest teraz. Niedługo wpadają nowe produkty. No i co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Narka!